Muzeum Tatrzańskie jest w trakcie realizacji wieloletniego projektu finansowego polegającego na utworzeniu Muzeum Palace w dawnej katowni Podhala. Mamy obraz budynku, mamy też liczne zeznania, które były zbierane w, w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych do procesu Roberta Weissmana i Arno Semisza, którzy byli komendantami Gestapo w Zakopanem, i odtwarzamy na tej podstawie wygląd budynku z okresu drugiej wojny światowej, z okresu tych pięciu lat, gdzie pełnił on funkcję więzienia, miejsca przesłuchań, ale też bram do obozów koncentracyjnych. Opowiemy też o tym, co tutaj się działo, czyli o życiu codziennym, o okupancie. Również postaramy się przybliżyć losy poszczególnych osób. Opowiemy, czym był Goralenvolk, jak wyglądał naprawdę, jaka była jego skala, znaczenie. To będzie miejsce, gdzie Podhalańczycy, mieszkańcy Podhala, Zakopanego, ale też turyści, a może przede wszystkim turyści, poznają naszą historię. My, odtwarzając budynek, znaleźliśmy miejsca istotne i ważne i na tej podstawie lokowaliśmy również funkcje, które są w budynku. Więc jeżeli znaleźliśmy miejsce, nie wiem, pokój trzydzieści jeden, gdzie byli więzieni lotnicy angielscy, jest to część sali edukacyjnej. Jeżeli mówimy o pokoju piętnaście na pierwszym piętrze, gdzie była cele więzienne, później szwalnia według różnych zeznań, bo w ciągu pięciu lat też to się zmieniało, jest to część ekspozycyjna. Jeżeli mówimy o pokoju płaczu, który pojawia się w jednym zeznaniu, ale w wielu zeznaniach mówimy o pokoju, gdzie przetrzymywano więzionych, mówimy o pokoju, który był po innej części budynku, gdzie jest też planowana sala edukacyjna. Więc wszystkie miejsca, gdzie znaleźliśmy w opisach, zeznaniach, czy, czy w jakichś innych wspomnieniach, rysunkach, materiałach archiwalnych, ikonograficznych ślad, że coś się mogło znaleźć, był przeznaczany na cele ekspozycyjne bądź edukacyjne.
W trakcie wykopalisk I P N-u, które miały wykluczyć ewentualne pochówki wokół willi Palace, udało się faktycznie odkryć fundamenty willi Pepita, która spłonęła i na jej miejsce zostało wybudowane Palace. Czasu mamy niezwykle mało. To też nie padło chyba dzisiaj bardzo wyraźnie, natomiast to, że tego czasu jest tak niewiele, bo faktycznie to otwarcie planowane jest na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, będą zwiedzający mogli zwiedzać już Muzeum Palace.
Czy kiedy w dwa tysiące piętnastym roku rozpoczynała Pani walkę o Palace, Myślała Pani, że za kilka lat tutaj powstanie muzeum?
No ja po to rozpoczynałam walkę o Palace i nie ukrywam, że tylko dlatego jestem radną, bo mam co robić w swoim zawodzie i, no i z burmistrzami, potem ze starostami rozmawiałam, oni mnie namówili do kandydowania i ponieważ akurat ta opcja polityczna pochyliła się jako pierwsza od wojny tak solidnie nad tym tematem, to ja jestem taka wierna dość w uczuciach, więc po prostu idę z nimi.
Bardzo prosimy wszystkich Państwa o wsparcie tej, tej inicjatywy, o udostępnienie pamiątek rodzinnych, o podzielenie się materiałami, zdjęciami, ale też o świadectwa, zeznania osób, które pamiętają tamte czasy. Jeżeli ktoś ma jakieś informacje, ktoś dysponuje jakimiś materiałami, to bardzo prosimy i zachęcamy do tego, żeby się podzielił nie tylko z nami, ale ze wszystkimi, z całym społeczeństwem, żebyśmy mogli wspólnie stworzyć historię drugiej wojny światowej i żebyśmy mogli uczcić i upamiętnić wszystkich tych, którzy na to upamiętnienie zasługują.